Szczególnie gości z Rosji, w kinie Pokój w Lubawie.
Мне очень приятно принимать гостей, прежде всего из Sławska. Это наше кино в составе Дома культуры, который находится в другом здании.
Kino ma już kilkudziesięcioletnią tradycję.
Занятия для детей, для молодежи. Прежде всего кино. Здесь поют песни ансамбль пенсионеров, который после этого фильма хочет сделать свою презентацию.
Już za chwilę wyświetlimy Państwu krótki film o Lubawie. Jest to film, który przedstawia Lubawę, jak wyglądała Lubawa, co się działo w Lubawie kilkanaście lat temu. Byście mogli sobie porównać, jak teraz wygląda, a jak było kiedyś.
Теперь хотим показать смены, которые произошли за несколько лет. Да? Увидите фильм, который показывает Lubawę с начала 2000 года. И можете сравнивать то, что теперь увидели, да, с этим, как было раньше.
Kolejnym punktem naszego spotkania będzie krótki koncert grupy seniorów tutaj właśnie.
Это хороший body language директор имеет. Это группа пенсионеров. В нашем городе мэр додумал такую ситуацию, что есть группа детей, молодежи и взрослых, которые или для себя сами организуют какие занятия, да, или школа организует, или дом культуры. Но есть группа пенсионеров, для которых не было раньше каких конкретных предложений. Теперь есть университет пенсионеров третьего века, название его. Они tutaj, Здесь происходит, ну, в кавычках, уроки для этих пенсионеров.
Tak.
Они здесь встречаются, обрабатывают какую-то тему. Но это очень хорошее развитие, я думаю, по моему мнению, для людей, которые много-много лет работали, да, теперь могу еще дальше продолжать свое развитие.
Zespół, który dzisiaj usłyszymy, działa już ponad 25 lat. Zespół Wrzosy działa już ponad 25 lat. Został założony przez Bolesława Rykaczewskiego. Obecnie przejął po ojcu dowodzenie w zespole Zdzisław Rykaczewski.
Ансамбль уже работает 25 лет. Первый, который пригласил женщины в этот ансамбль, был отец этого мужчины. Теперь сын продолжает работу отца.
No cóż, to możemy zaprosić chyba.
Теперь приглашаем на презентацию.
Więc zapraszamy na prezentację filmową, a później krótki koncert. Dziękuję.
Jechał w nocy, koło północy, Puka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, kochaneczko, i koniom wody daj. Stuka, puka w okieneczko, otwórz, otwórz, kochaneczko, i koniom wody daj. Kiedy mama zakazała, żebym chłopcom nie dawała, trzeba jej się bać. A ty się nie bój, siadaj na koniu. A ty się nie bój, siadaj na koniu. Pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje, malowany dwór. Pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje, malowany dwór. Bo w Lubawie, bo w Lubawie przecież wiecie, chce się marzyć, chce się kochać, chce się żyć. Nie masz, nie masz piękniejszego miasta w świecie. Gdy nie wierzysz, przyjdź, zobacz, co tu kryć. W Łazienkach na spacerze spotykasz wiele par, a z dala tu już słychać wesoły młodzieży gwar. Lśnią w słońcu stare wieże i nowych domów sto. Więc cieszy to przymierze, bo to jest właśnie to. Bo Lubawie, bo Lubawie lata płyną, ona młodsza i uroków tysiąc ma. Nowe domy, stary kościół nad Sandewą. No i w każdym z nas czule serce drga. Tędy przejechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota. Posąg porannej Się fujarkę wziął i poszedł po miejskich brukach, karety szuka. Mijają już jesienie, kończy się me marzenie, bo na tym świecie o złotej karecie nie słyszał nikt. Tylko z tobą, moja dziewczyno, chciałbym powitać ten nowy czas. Kiedy dojrzewa czerwone wino i kiedy zbiorów nadchodzi czas. Na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Nie. Przyjeżdżaj, kochana ma, na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. A kiedy słońce zajdzie za góry, wtedy się zacznie zabawy czas. Odrzućmy na bok troski, zmartwienia, trzeba się bawić, tańczyć i śmiać. Przyjeżdżaj na winobranie, przyjeżdżaj, kochana ma, na stole dzban wina stanie, spróbować warto choć raz. Spróbować warto choć raz. La, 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 la. Nigdy nie zaginie ludowe śpiewanie. Szumi gaj, szumi gaj, szumi i osika, nigdy nie zaginie ludowa muzyka. La, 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 nigdy nie zaginie ludowe śpiewanie.
Они еще не поворачиваются язык назвать пенсионеры такие очаровательные. Теперь я понял, почему наш...
Szanowny panie, szanowny panie dyrektorze, bardzo takie energiczne, uśmiechnięte panie emerytki.
Большое спасибо вам за ваш концерт. Мы очень рады и получили большой заряд хороших положительных эмоций.
Dziękuję wam za koncert. Dostaliśmy z tego koncertu bardzo dużo pozytywnych emocji.
А вашему ансамблю я хотел подарить старый русский народный инструмент. Это деревянные ложки.
Dla was stary rosyjski instrument, drewniane łyżki.
Раньше железной посуды не было, ели такими ложками деревянными. А когда хорошо надо поесть, надо хорошо попеть. Ну и примерно так вот стучали ритм.
Сказать, что в нашем Доме культуры есть тоже очень похожий замечательный ансамбль дам, примерно такого же возраста.
W Domie Kultury w Sławsku jest bardzo podobny zespół dla emerytów.
И, быть может, пан директор, <laughs> когда-нибудь мы смогли бы организовать совместный концерт этих двух замечательных коллективов. Может быть, у нас, может быть, у вас.
I może w przyszłości uda się zorganizować koncert albo w Lubawie, albo w Sławsku.
Это
Szykuje się trasa.
Pan burmistrz хлопает громче всех. Я думаю, что пан директор и пани директор вечером обсудят в гостинице этот вопрос. Заодно, может быть, и презент подарит.
Будет возможность у меня такая.
Że wieczorem dyrektorzy porozmawiają i być może coś ustalą.
Na pewno.
Вечером будет у нас?
Dziękuję bardzo.
А вот презент вечером.
Dziękuję bardzo.